Większość z nas obstawiała, że ta walka nie wyjdzie poza pierwszą rundę, a wtedy miał wygrać paczowski, a ty przez decyzję, a jaką ty miałeś wizytę dzisiejszego pojedynku no i gratulacje oczywiście. Dziękuję. No, starałem się wejść jak najbardziej skoncentrowane i, i możliwie jak, na, jak naj, najbardziej y, starać się skrócić dystans sytuacji okay. bajcie latkę, ale potoczyło się to trochę inaczej. To się potoczyło tak, no, jak okay. cała twoja kariera, Michał, nie oszukujmy się. Ta nie walka, nie walka była taka jak cała twoja kariera. Wzloty. Upadki, ja to bym porównał, nie wiem do pierwszej walki z y, bo to wyglądało. Ciężko jest zmienić pewne nawyki, I mimo tego, że naprawdę pokładam temu dużo uwagi, no to jednak ten zew waleczności i tego, że po prostu lubię się wymieniać. Pięściami, a oprócz tego czuję, że mam czym uderzyć, no to czasami po prostu mnie zapędza w takiej w taki rukaninie. No właśnie, dzisiaj, a propos zapędzania w ruch, to był taki moment, rzeczywiście, kiedy Radek wydawało się rozpoczął koniec tej, tej walki, bo kiedyś ruszył, czyli tego, tego ciosu i znów dało sobie znać to, to Twoje nie wiem, takie wielkie wyczucie MMA, no i to wielkie doświadczenie chyba. Nie jak to mam powiedzieć, bo jesteśmy bardzo świeżo po walce i jakby sam jeszcze nie do końca no, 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 pamiętam tego przejego walki, ale cieszę się bardzo, jestem przeszczęśliwy, mówię, będę to powtarzał wiele 20, 20 lat w tym sporcie i mam okazję wystąpić na takim konkursie. 6 lat temu nie było mi to dane, a dzisiaj po prostu jedno z pełnych które się spełniło. To jest chyba jedyny taki wieczór, kiedy Karol Hadros nie będzie Cię ganił za tego prawego sierpa, jeszcze tak mówiłem, polował, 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 no to polował. Nie no, to są oczywiście jakieś takie rzeczy utruchowe, które robimy, ale dzisiaj on się ratował mi życie i... Czułeś, że musisz coś zrobić, bo to Paczuski był bruttu i witał się z gąską, czy po prostu wyszło? Tak jak wyszło, czyli Lion Ja, to, czy ja miałem, byłem w opresji, więc staram się ratować po prostu sytuację, oczywiście się udało. To jest walka, to są łamki sekund i trzeba reagować udało się zareagować w odpowiedni sposób w odpowiednim czasie. Poczułeś na rękawicy właśnie ten prawy, bo tak osunęliście się razem, razem na matę i zastanawiałem się jak to wyglądało w swojej grupie. Nie poczułem, szczerze powiedziawszy nie poczułem, musiałem zobaczyć teraz po do samym, co się stało, ale to kiedy takie czasu się bardzo z umieszczyli. A co poczułeś, kiedy przy to... twoim na wejściu była taka wielka drzawa na całym stadionie? No to ogromna wdzięczność. To jest ogromna wdzięczność, że czy tyle lat kariery, nie. były upadki, były złote na 20 To Otwarcie to twoje wyjście przed samą walką, no to mogło było rozstroić, to mogło nastroić. E, czy nie było momentu wzruszenia i braku koncentracji przed wejściem? Nie, nie, czerpałem, po prostu dzisiaj się jak jakiś bóg energię z wszystkiego i, i delektowałem się tym każdym dźwiękiem, każdą sekundą i po prostu wiedziałem, że muszę dobrze wejść w walkę, nakręciłem się mocno przed walką i wiedziałem, że to jest dobry... E, dobrała się w taka poza, żeby tak wejść w walkę. Do ja tego też przebiegłem, nie, już nie dekoncentrowałem się panami, po prostu chciałem tam wejść i zrobić to, co mam do zrobienia i tyle. Ale My... dobrze nie wszedłeś w walkę, radyk Cieczyń czymś się zaskoczył? No tak, oczywiście tak, ale chodziło mi o same, same wygnięcie jakby, żeby to trwało jak najkrócej, bo naprawdę czułem bardzo pozytywną energię w związku z tym wyjściem. Fajnie to, że było wyjście, moja od razu walka, więc nie, nie miałem jakiejś przybliżonej rozgrzewki, nie było jakiejś sytuacji, że musiałem poczekać chwilę, bo reklama, bo coś tam, więc... Mówię, no wszystko się dzieło cię że... Mówiliśmy dużo o tej przedwalku, o tej ambicji, czy weźmie górę. Trochę wzięła i tak sprowadzeń nie, nie szukałeś, ale czy był taki moment po tym, jak otrzymałeś ten cios chyba kros, który mm -mm. lekko cię zamroził, żeby tych nóg szukać? No tak, już tam była sytuacja, że się przytujemy do nogi, ale Radek, Radek był umiejętny z umiejętności uciec i uciekliśmy do tam, więc... Był taki moment zwątpienia i próba, próba ratowania się sytuacji. Czy to jest taka dodatkowa, dodatkowy smaczek, że udało Ci się pokonać w tej walce kickboxera w jego płaszczyźnie? Nie można tak no, tego tak tak nazwać, no, to, no, to, no. to była otwarta walka i to jest klimat, Wszystko się może zdarzyć. Tak. Ja, tak. ja też mam o czym nie jestem czy masz tak ale mam świadomość tego, że ci lewą czy prawą ręką to jest Takie sobie sprawę, że ty dzisiaj przerarłeś. Na pół wiele kuponów, na no to nie no, widziałem, że były stawki 9,5 zł na to, żebym wygrał przed czasem Widziałeś, że nie postawiłem domu. <grymne> Jakie plany teraz odpoczniesz chociaż trochę? Czy tak jak to masz w zwyczaju pojawisz się ze spadnie na sali Nie mam po czym odpoczywać, a jest co do poprawiania, więc ja trenuję, bo ja to lubię, bo sprawia przyjemność. Jest wybuchu wielkiej emocji już po tej samej walce po tym jak już e, ogłoszono werdykt. E, Byłem, ja ja jestem, będę. Takie dwa, dwa słowa na zakończenie tej swojej wypowiedzi? To znaczy to jest tak o przyszłości, ale o przyszłości też trochę nam powiedziało to dzisiaj. Łatwo się dzisiaj mówi, bo wygrałem. Tak? To są e, takie sytuacje, że ludzie Cię oceniają przez pryzmat ostatniego pojedynku. Dzisiaj wygrałem, więc jakby to myśl będą oddalać e, od moim zakończeniem kariery. Zobaczymy tak? jak to będzie w przyszłości, mówię. ja się czuję dobrze na treningach. Mam świetny sztab szkoleniowy. Dołączył do mnie Marcin Gadyk, który jest fenomenalnym dietetykiem. Jakub Chycki, który jest fenomenalny, że w przygotowania. Mam Pawła Nędziego, mam Bagiego, mam Karola Habrosa, mam świetnego fizjoterapeutę, mam morso, mojego przyjaciela i naprawdę czuję się mocny. Oni we mnie wierzą, więc ja w siebie wierzę też. Mówi się o tym, że będzie gala jest w tym roku jeszcze w Szczecinie. Może to też jakiś taki pomysł ewentualny na jakąś przyszłość? Może się odezwę, może będę miał okrągły wieczór. Się zajdzie. Mówię, jestem starszy, tym bardziej chronię moje, moje prywatne otoczenie, ale na pewno dotykuję to moim przyjaciołom, moim przyjacielowi i i mojej rodzinie. A twój chłopak na Wasze wieczorem? Ja. Panu też Dziękuję bardzo. bardzo o, tak